Zapraszam na codzienny komentarz walutowy Telewizji Biznes. Naszym gościem i ekspertem jest dzisiaj pan Marek Polański, firma Alchemia Inwestowania. Witam uprzejmie.
Tak, witam, dzień dobry.
Kłaniam się. Proszę pana, to zacznijmy od wczorajszych danych z Ameryki, bo one miały przełożenie na kursy. Nie najlepsze dane w rynku.
Mhm. Mhm. Tak, wczoraj mieliśmy claimsy, czyli dane z amerykańskiego rynku pracy. Nie najlepsze, bo jeszcze kilka ostatnich publikacji, właśnie tych było bardzo dobrych, tygodniówek, zeszliśmy do poziomu 400 tysięcy, natomiast wczoraj mieliśmy już prawie 450, tak, tysięcy.
Tysięcy nowych wniosków o zasiłki, bo o to tutaj chodzi.
Tak, nie jest to na pewno jakaś tam przełomowa, tak, przełomowa dana, ale w dłuższym terminie, jeżeli coś takiego by się powtórzyło, to byłby zły sygnał.
Przełomowa, tak.
Ale pamiętajmy, że dopiero zaczął się styczeń i tak naprawdę, jeżeli ktoś zatrudniał się na okres świąteczny w Stanach, no to kończą się te tymczasowe umowy prawdopodobnie, tak?
Kończą się te tymczasowe umowy wszystkie. W handlu, w usługach.
Także na razie się tym zbytnio nie martwimy, tak?
Tym niemniej rynki zareagowały, zauważyły ten ruch.
Mhm. Zauważyły, ale no nie było jakiejś też większej korekty. Jeżeli spojrzymy na indeksy, to jesteśmy najwyżej już od półtora czy dwóch lat nawet w tym momencie. Była drobniutka korekta wczoraj, a to jest bardzo normalne, tak, w takim trendzie silnym wzrostowym. No dużo ciekawsze rzeczy dzieją się w tym momencie na euro-dolarze.
Jak się główna para zachowuje?
Tak, zachowuje się no bardzo, znaczy euro się bardzo silnie umacnia w stosunku do dolara. Już przeszliśmy przez 1,33, zbliżamy się do 1,34. Goldman wydał taką rekomendację.
Czy to jest jeszcze odrabianie do poprzedniego osłabienia euro, czy już wyszło ponad tamten poziom?
No nie, jeszcze do odrobienia miałoby sporo, jeżeli tak byśmy na to spoglądali, natomiast no ważniejsze...
Jeszcze nie. Bo euro miało dłuższy, wielotygodniowy okres osłabienia.
Tak, natomiast no ważniejsze jest w tym momencie to, że na razie inwestorzy patrzą w dalszym ciągu na aukcje obligacji, tak? Te aukcje się udały i w Hiszpanii, i udały się i w Portugalii, we Włoszech też nie było źle, także jest coraz większa, Chińczycy też pomogli, tak? Czy mamy taki szereg naprawdę czynników blisko siebie dzień po dniu, które poprawiły klimat w stosunku do euro, dlatego też no mamy takie zwyżki na euro-dolar, tak jak mówię, no Goldman też dołożył swoją cegiełkę, wydał rekomendację, że dojdziemy nawet do 1,37. Inwestorzy, no chcąc nie chcąc, spoglądają na to. Też mamy kolejne ważne informacje, agencje ratingowe też grożą Stanom Zjednoczonym, że tam też będzie ranking obniżany, także to też wpływa negatywnie na dolara, tak? Dlatego jest taki duży ruch na eurodolarze, a nie inny. I teraz no, zobaczmy na złotego, jak złoty właśnie zareagował.
Czy poszedł za euro?
Mhm. Okazuje, znaczy to zależność nie jest liniowa, tak?
Liniowa, euro do przodu to
Mhm. Natomiast W całym tygodniu do euro umocniliśmy się 1 grosz praktycznie, czyli bardzo mało, natomiast w stosunku do dolara złoty umocnił się aż o 10 groszy. Także widzimy, że zyskujemy sporo do dolara, natomiast do euro praktycznie jest remis. Tak w tym tygodniu to się było.
Kilka ciekawych rekomendacji odnośnie złotego się pojawiło, dotyczących całego roku.
No, widać, że tak, widać, że NBP po prostu jest, zadeklarował, że zależy po prostu im na silnym złotym. To też podkreślał profesor Belka.
Dobre wiadomości na koniec tygodnia wobec tego.
Myślę, że tak.
To pozostańmy w tym nastroju. Dziękuję panu uprzejmie.
No, dziękuję.